Ale szerszeń szerszeniem, ale osa osą. Jak mnie osa atakuje, to przed chwilą łaziła. Lampa włączona. O, tu jest Francja. Oś tu. Już siedziała mi na boku. Co za skurczybyki. Z osami to już nie ma to tamto. Po prostu, bo one dziabią. Psa podziabały, to mnie nie podziabią. Już mnie podziabały. Zresztą wyplułem centralnie. E, nie do butelki mi, czekajcie, do butelki mi wpadł. Czego to mi wpadł? Do Jägermeistera. Chodził po kieliszku Jägermeistera i przychyliłem i że nie, nie osiup w dziób, bo go zatrzymałem na zębach i ustach i wyplułem osę. Było akurat w Niemczech, znaczy w D D R-ze, w Lipsku, ale nie, dopiero co. <clears throat> Dwa tygodnie temu, także no, trzeba uważać na te osy. No, także pozdrawiam serdecznie ze studia Klinika Muzyka, Ranczo, The Rolling Słoms. Wokół, o proszę bardzo, kabelki, nie kabelki. Tam studio. O właśnie. Także wszystko pięknie, ładnie. Biało-czerwona powiewa jak należy. A tam w tle scena w zeszłym roku na dożynki postawiona. To tyle, jeśli chodzi o zabudowania wokół. <laughs> Nic nie ma więcej. No i dobrze. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam. W studiu Klinika Muzyka, Ranczo The Rolling Słoms. A na razie tylko dla e, wybrańców, bo czasu troszeczkę jest niewiele do końca wakacji, no i, no i parę osób tutaj będzie nagrywać. Niemniej jednak mamy wolne terminy, także jak ktoś chce sobie pograć, nagrać płytę, zrobić płyty, zrobić próby, posiedzieć, odpocząć, pogrillować, zjeść dobry obiadek. Sam będę gotował, nie strujecie się, absolutnie.
Jeść domowe pomidory, a nie jakieś z, z, z jakiegoś robala czy czegoś. Tylko z nasion widzicie, tutaj młode jeszcze rosną, et cetera, et cetera. Sałata już się skończyła, co prawda. Dosłownie i w przenośni się kończy <laughs> również, wam też. Także, yy, co też mówił, sałata? No sałata, no. Sałata, ale dolar nie ma pokrycia w złocie, więc co to tam za sałata, nie? No, to tyle. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam yy, do kontaktu z Panem Bogiem. O. A jak ktoś ma ochotę, to zawsze się może pohuśtać, bądź pobujać, pohamaczyć, odchamić i pobujać. <laughs> Na hamaku. A to jest naprawdę, dziewczyno i chłopaku, nic tylko po prostu coś pięknego. Że hamaczek, namiociki, przyczepa, pokoje wolne, dobre jedzenie, polskie, zdrowe, świeże. Ach. A jeży mam niewiele. Chociaż jeżę. Jak nie jeżę, jeżycie o co chodzi? O, aż mi telefon wypadł z dłoni. Z tym jeżem, no to, to wam pokażę. Wszystko tu jest, nawet dziecko i pies, znaczy nie, pies jest i dwa koty nawet. Jeży trzeba będzie dostarczyć troszeczkę. No ale sarenki i bażanty. Jak to na ranczo. Wiecie. Na ranczo. O, orzeł leci. O, jaki piękny tam orzeł. Nie wiem, czy go chwycę. O, leci, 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 leci. Leci. Orzeł piękny. Gdzie on jest? Tutaj szybuje. Pięknie szybuje. Orzeł. Orzeł albo jakiś inny drapieżny ptak. Zresztą tu jest ich mnóstwo w nocy. O! Orzeł chyba. Albo jastrząb raczej. Jastrząb. No bo tu są jastrzębie, krogulce, orły, bażanty, sarny. Wilków nie ma. Bogu dzięki. Ale taka ciekawostka, wiecie, w tym. Okulary sobie muszę skleić. Takie szajsy robią, słuchajcie, pięć stoi takie gówno, nie? To się, przepraszam, takie szajs, co się zaraz rozleci, nie? Do tej pory mam swoich rodziców świętej pamięci okulary w szufladzie. Ale miało być o orłach. To słuchaj, my mamy, słuchajcie, mamy sokolników, nie? One, oni tam mają te sokoły i, i chronią autostrad, lotnisk, prawda? Natomiast to są sokoły, a jak tam szybuje orzeł, o, poluje, to chyba jest jastrząb. To chyba jest jastrząb jednak.
Bo tak poluje jak orzeł, ale nie jest aż tak duży. Tutaj te orły, które latają, to mają rozpiętość skrzydeł jak, jak bociany. No ale e, o tych orłach miałem mówić nie od nas, tylko z Mongolii. I tam e, taki Mongoł, żeby mu wilki nie zabijały tam, nie wiem, owiec czy czegoś, kus, owiec chyba, no to ma właśnie orły. Dwa ogromne orły i te orły potrafią wilka zaatakować i sobie dają radę. I w watachach chodzą, niemniej jednak, wiecie jak to wygląda. Najmocniejszy idzie ostatni. O, jakie dwa jastrzębie tam. Tam jak ktoś ugryzło w nogę. To nie komar, bo komarów nie ma. To pewnie jakaś czerwona mrówka. Stopę. No i tam sobie szybują dwa jastrzębie, no a to tyle. No, jak ktoś jest mocny muzycznie, niekoniecznie w gębie, to <laughs> się dogadamy. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Zapraszam serdecznie. A jeszcze o jeżu miało być. No właśnie. Skleroza nie boli. Jajka świeże też się znajdą. Nie plastikowe. No to co? Mamy dwa kotki, pieska i mnóstwo dzikiej zwierzyny wokół. Chociaż już też myśliwych coraz więcej jest i dniami i nocami strzelają do nich. Co mają tam w lasach siedzieć, w ambonkach odnowionych, co prawda, jak tu im zwierzyna wychodzi. No ale o jeżu miało być, no to tyle. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Studio Klinika Muzyka, Ranczo, The Rolling Słoms. Szczęść Boże.